Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam dosyć ciekawy news, a mianowicie jest taka strona, która się nazywa Tank Rewards i na niej dostajemy nagrody za granie, dosłownie. Jest to oficjalna strona wyprodukowana czy też stworzona przez Wargaming, w której w tym momencie trwa event od 1 listopada do 26 listopada. Jest co prawda 16, ale to nic, bo grając cały czas zdobywacie punkty i to nieważne, kiedy wejdziecie, ważne, żeby do tego 26 listopada odebrać sobie nagrody. A mianowicie link będziecie mieli oczywiście w opisie filmu. Logujecie się na swoje normalne konto i przechodzicie tutaj niżej i macie wypisane misje, dzięki którym dostaje się żetony. Czyli tutaj mamy jakieś rozegraj bitwę, 100 żetonów, miejsce w pierwszej dziesiątce 10, piątce 20, trójce 50. Tu są oczywiście też ograniczenia i warunek, ale to są takie misje, które praktycznie w każdej bitwie same się robią, więc nie trzeba jakoś specjalnie grać pod nie. Ale tutaj niżej robi się ciekawie. Za każdą misję, jak widzieliście, dostajemy odpowiednią ilość tokenów i każdy poziom, a tych poziomów jest 5, ma jakby swój próg, że jeśli będziemy mieli więcej tokenów niż jego próg, to oczywiście dostajemy za niego nagrody. No i za pierwszy poziom mamy do wyboru doświadczenie dla załogi, czyli rezerwy, no i tu różne konfiguracje, czyli 200% na 2 godziny, 300% na 2 godziny, 200% na 2 godziny, 300% na 2 godziny i kupon oczywiście do sklepu premium. Gdy zdecydujemy się na któryś, klikamy po prostu wybierz, nagroda w drodze i już powinna być, w garażu powinien wyskoczyć komunikat. Na drugim poziomie już robi się ciekawiej, mamy wyposażenie, wentylację dosyłacz, wentylację GLD, czyli ulepszony system naprowadzania lub ulepszony system naprowadzania i dosyłacz. Tutaj tak samo wybieramy sobie, jeśli zdobędziemy 1100 punktów. Na trzecim poziomie mamy duże materiały eksploatacyjne do wyboru, schemat uniwersalny i zniżki. Na czwartym już jest naprawdę ciekawie, mamy miejsce w garażu, 3 dni premki lub 7 dni konta premium, 3 dni premium plus miejsce w garażu lub 7 dni konta premium. No i na piątym poziomie mamy czołg premium piątego poziomu, M4 Improved, RAM 2 i T14. Plus do tego załoga na 100%, 100%, więc powiem szczerze, że warto jednak tą stronkę obczaić, bo ja praktycznie w ogóle nie grałem nic, nie zwracałem na to uwagi, patrzę, że już mam pierwszy poziom i zawsze wiadomo, tam dni konta premium czy czołg premium, jak za darmo, to warto oczywiście brać. Jest to oficjalna stronka, więc nie trzeba się bać, że nie wiem, konto nam ukradną, logujemy się na nasze normalne konto z WOTA, na które chcemy nagrody i na którym gramy. I to tyle. Proste, fajne i osobiście polecam na to spojrzeć.
Dziękuję wam za uwagę w tym krótkim odcinku. Widzimy się w następnym. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka.